Witam serdecznie. Dziś trzynastego grudnia. czterdzieści lat minęło jak jeden dzień. Śpiewano w piosence. czterdzieści lat minęło jak jeden dzień. I wspomnienia mamy smutne, radosne. I otwieram i czytam, jak to aktorzy strajkowali. No tak. Odmówili grania w telewizji. No tak. Odmówili występu w radiu. No tak. Niektórzy. Niektórzy nie odmówili. To nie o to chodzi, żeby ich oceniać czy krytykować, że dopiero podobno z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego grudnia tragicznie, tragicznie, radykalnie podjęli spontaniczne decyzje. Wrócili do radia i w telewizji jesienią, późną jesienią osiemdziesiątego trzeciego roku. Pogodzili się. Czyli tak półtora roku, no prawie dwa, bojkotowali telewizję, mieli teatr podziemny, teatr domowy, no wszystko pięknie. Niektórzy to tak do końca zostali. Jak w osiemdziesiątym piątym roku odbywały się Mistrzostwa Polski w szachach w Sandomierzu. W jedynym hotelu, który był w Sandomierzu, bardzo ładnym, takim czy ośrodków, czasem nie pamiętam co to dokładnie było. I tam grały szachistki. Ale też stacjonowało Z O M O. Stacjonowało i było jak najbardziej skoszerowane i jadało posiłki. Osobną salę mieli chyba, z tego co pamiętam, to dawno było. W każdym bądź razie mój syn kiedyś wyszedł z pokoju, poszedł, ja się zagapiłem, zostałem z córką. Pobiegłem za nim korytarzem, skręcił, skręciłem w lewo, patrzę, a sympatyczny pan Zomowiec częstuje go oranżadą wyborową. Był to luty tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Stan wojenny skończył się dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. I to trzeba powiedzieć jasno. Stan wojenny skończył się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Co jeszcze można powiedzieć? Noż tam byli tacy aktorzy też. Działali, walczyli, starali się. Jeden klękał przed późniejszym prezydentem Lechem Wałęsą, a wcześniej, w latach czterdziestych, pięćdziesiątych do spółki z panem z, z kabaretu starszych panów czytali polską kronikę filmową. To były takie filmy puszczane w telewizji i w kinach. W telewizji cały tydzień, w telewizji środa, piątek, w kinach cały tydzień przed filmami, gdzie była akcja ostra propagandowa. Kręcili filmy, mało tego. Filmy się kręciło raz na dwa, trzy, cztery lata się kręciło film, a pozostały czas spędzało się jako dyrektor czy zastępca dyrektora zespołu filmowego tego, tego, tego czy tamtego. No, takie były czasy. To po co teraz pewne rzeczy mówić? Ja sam dwunastego grudnia studiowałem w Wojskowej Akademii Technicznej, byłem żołnierzem, studentem. dwunastego grudnia moim kolegom pełniącym służbę wydali amunicję. dziesiątego grudnia wydali im pistolet do służby. Przedtem pełnili służbę bez broni. dziesiątego grudnia nie wiadomo z jakich przyczyn dano im pistolet, znaczy, a dwunastego dodano amunicję. Ze mną było prosto. Był u mnie kolega, wieczorem go odprowadziłem. Obecnie szef gry korespondencyjnej od, kilku, od jakichś lat w Polsce. Koło północy go odprowadziłem, przed północą pojechał na W A T. Ja zostałem w domu. Rano około dziewiątej czy której przyjechał do mnie tata i powiedział mi, że jest stan wojenny i żebym szybko jechał. No włączyłem telewizor, przekonałem się, że rzeczywiście tak jest. Tata, który był niecały rok w Ludowym Wojsku Polskim w latach czterdzieści cztery czterdzieści pięć, wiedział, co to stan wojenny, wiedział, co to wojna, ale nie spieszyłem się, ponieważ nomen omen ten dzień odcisnął się w mojej historii, ponieważ tegoż dnia, trzynastego grudnia, od godziny czternastej miałem pełnić służbę pomocnika oficera dyżurnego Wydziału Cybernetyki Wojskowej Akademii Technicznej. Więc nie musiałem jechać na gwałt. Pojechałem na pierwszą. I to był taki stan wojenny. Mówiono nam, że studzienki Trzeba pilnować, bo mogą być zatrute przez działaczy Solidarności. Taki to był stan. Więc zamiast pojechać na dwanaście dni do domu, pełniliśmy wartę na terenie zamkniętym W A T-u co dwa, trzy dni, żeby tych, tych studzienek pilnować, żeby nie zostały zatrute. W osiemdziesiątym ósmym roku grałem w turnieju w Gołdapi. Dobrze mi się grało, dosyć ciekawe partie zagrałem. Taki ośrodek nad jeziorem, najbardziej na północ wysunięte. Po środku jeziora druciana, druciany płot przeciągnięty. I tam w osiemdziesiątym drugim roku, na samym początku, były internowane kobiety. No to takie mieliśmy zdarzenia. I te panie wcale tam nie miały lekko. No sam ośrodek dobry, ale no problem polegał na tym, że ci internowani nie wiedzieli, co się z nimi dzieje. I mieliśmy w rodzinie też jedną osobę, która, której przykro było, że nie została internowana, a przecież była bardzo aktywną działaczką, bliską współpracowniczką późniejszego marszałka Senatu i jego żony też bardzo bliską współpracownicą. Zdarzyło jej się, że w czasie któregoś strajku czy jakiejś zamieci w Gdańsku szła, protestowała i nagle za muru wybiegł jej brat z ciężką cegłą w ręką, którą miał przygotowaną do wykonania rzutu. No taka rodzina solidarnościowa. Wspomin- Czasy to były trudne. Czasy były trudne. Każdy miał inną sytuację życiową. Można powiedzieć, byłem wtedy w wojsku. Co miałem zrobić? Był taki jeden kapitan, który trzynastego grudnia, czternastego grudnia rzucił na wacie legitymację partyjną. I prędko nie został majorem. Oj, prędko nie został majorem. Można powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Mówi się, że stan wojenny wprowadziło wojsko. I tych żołnierzy wszędzie było widać. Stali z karabinami przy koksownikach, stali na ulicach.
Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego w sprawie samych żołnierzy i jednego kosmonauty, który twierdzi, do tej pory twierdzi, że nie wiedział, że go tam włożono, że był członkiem tej, ale nigdy nie protestował, nigdy nie chciał tej rady opuścić. Wspomina się takich, co chwalili. No chwalili. Stan wojenny. Rocznica smutna. Rocznica smutna. czterdzieści lat minęło. Przeglądałem serwery. Nie przypomina się tego, co się działo w drugiej połowie grudnia. W szczególności był taki turniej szachowy. Memoriał dziewięciu z Wujka. Ku pamięci dziewięciu górników zastrzelonych seriami, czy dokładnie nie wiem, jak to było. I tam się zdarzało, że te turnieje szachowe odbywały się, teraz już chyba nie ma. Już się o nich nie pamięta. Paradoksem było, że do Komitetu Honorowego zapraszano prezesa Polskiego Związku Szachowego, który w stanie wojennym weryfikował dziennikarzy, to znaczy sprawdzał, co oni robili w roku osiemdziesiątym, osiemdziesiątym pierwszym i dawał im ocenę. Paradoks. czterdzieści lat minęło. czterdzieści lat minęło. Dla młodzieży to jakaś niezwykła historia, a czasy były trudne. No i zima była okrutna. Smutno się o tym mówi, łzy stoją w oczach. Może jeszcze coś powiem. Do widzenia.